Hej, hej, witajcie. Seria Ty wysyłasz, ja publikuję. Zapomniana, w tej chwili odświeżona, a może nie odświeżona. Gracz Suchy jedenaście zjadacz z klanu Dipol wysłał mi powtórkę, która, no, jakby to powiedzieć, trochę uszkodzeń narobił, nie można powiedzieć. Wyniki będziecie mieć w opisie filmu. Jednak bitwa cholernie długa, do dwóch ostatnich minut. I tak oglądałem, oglądałem, mówię, kurde no, co tu robić, no, w, podczas razy jeden ustawiłem sobie powtórkę i oglądałem, trochę to trwało. Długa bitwa, żmudna, jednak nie dał się sprowokować, stał tedekiem do samego końca.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Tutaj właśnie na tej górce, za krzaczkami, e, poza zasięgiem spotowania przeciwnika i wykorzystywał spot kolegów e, no, z drużyny, jak i z plutonu. Niestety nie mogę wam pokazać, o właśnie, tak to wygląda, e, z, z widoku kolegi Suchego, ponieważ no, tak to się robi, nie wiem dlaczego. Przy zoomie widzę wnętrze pojazdu, <laughs> nie wiem dlaczego tak jest, no ale mniejsza z tym. Tutaj oczywiście przy końcu bitwy już nerwy puściły ludziom, mm, którzy pisali, że oczywiście Polacy w to grają i w ogóle, bo, bo Polacy tacy są. No okazało się, że jednak chyba są lepsi niż e, słowa tych, tych graczy, bo właśnie dzięki w sumie Suchemu można tak powiedzieć, że wygrali bitwę. Co mogę zdradzić, to mogę powiedzieć tylko to, że ustrzelił pięciu w bitwie. A jeśli chodzi o uszkodzenia, to powiem na końcu i możecie sobie w screen zerknąć. No i tutaj ja przyspieszę trochę, bo to naprawdę trochę trwa, a zależy mi też na tym, żeby film nie ważył, nie wiem, naście giga.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Proszę bardzo, kolejny hit. I bitwa taka ogólnie, no, spokojna, wiadomo, no, no, Tedek, Su sto, mm, duża kobyła, e, może nie taka wolna, ale, ale dosyć, dosyć z daleka widoczna. Tak więc trzeba grać naprawdę na dystans.
Tym bardziej takim wielkim tedekiem. A naprawdę potrafi wiele, wiele to działo namieszać w szeregach wroga. No i tutaj widzimy, jak kolega się czai tam na gościa. Proszę bardzo. Za sześćset dwadzieścia mu wcisnął pestkę. <clears throat> No tu mamy dwa pojazdy, które się przedarły. No a kolega jeszcze nie został wyspotowany. I tutaj wyczekiwanie na gościa. Czy on się wychyli, czy też nie. No i mamy tutaj kolejnego łepeczka. No tutaj gość z drużyny oberwał za czterysta prawie, że. Dobra. <clears throat> O, fucking campers, noobs, yellows and orange noobs. No właśnie, uwielbiam to w, w wocie. Kolor, kolor, kolor jest w tej grze górą, bo naprawdę to jest taki rasizm wśród, wśród e, graczy, można powiedzieć, jak ktoś ma kolor na X V M słaby, czy też pokazujący, że jest słabszy, to już jest B, już jest śmieciem. To jest kurwa tragedia naprawdę, ja pierdolę, to mnie tak wkurwiało w tej grze, że no masakra. Każdy był arbuzem i każdy szedł w stronę zieleni. No, niedojrzałości. <laughs> A, tutaj nie wiem, jak kolega to zrobił. Stracił kamuflaż z takiego bliska, gość go nie wyspotował, o dopiero teraz. O, I think P L dwadzieścia pięć napisał. I tutaj już jest w sumie o, P L always noob strongs. Nie wiem, co znaczy strongs.
Dobra, no i no już patrzymy w sumie
Pojazd przeciwnika zniszczony.
końcówkę bitwy, jak to wszystko się potoczy, jest cztery do trzech. Przewaga tutaj kolegi Suchego. Nie trafił. Zostały mu trzy pestki, jeśli chodzi o zwykłą amunicję. Dobrze, i zostają ostatnie dwa pojazdy. Bitwa, bitwa bardzo na pewno z widoku naszego spokojna, jednak miałem podobne bitwy i cholernie w człowieku się gotuje. Człowiek jest tak niespokojny podczas takich bitew, bo to jest gra nerwów. Jedno głupie lub też jedno złe zagranie no, może zmienić los, los bitwy. No i przysporzyć nam problemów, e, jak to powiedzieć, flame? Tak? Hate? <laughs> No i to jest to właśnie. Tutaj przyspieszamy. Został ostatni, tak więc
Ty do mnie mówisz tam,
kolega, kolega Suchy,
daję trzynaście.
kolega Suchy teraz już wyrwa do przodu. Tamten się cofnął. No i kolega Suchy jedzie na złamanie karku, aby dostać tego ostatniego motherfuckera. No i w sumie w biegu strzela jebudu, trafia, niszczy i tym samym robi bardzo ładny wynik. To jest cztery tysiące ponad chyba trzysta uszkodzeń, pięciu zniszczonych i ładnego expa i ładnego zarobku. Wszystko jest w opisie filmu. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się.